Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj możecie zobaczyć piękny zestaw trzydziestka z przyczepą, ale, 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 moi drodzy. I to nie jedno. Zobaczcie, przyczepione jest. Tutaj wczoraj możecie zobaczyć, było grzane i walone. Zaczep ostatnio się wygiął, trzeba było go teraz naprostować. Trzeba wyczyścić gniazdo elektryczne, żeby tutaj działał prąd. Trzeba sprawdzić ciśnienie w, w kołach, więc ja tu zaraz odpalę bestię. Ale zanim odpalimy bestię, trzeba podpiąć hamulce, trzeba założyć pasek na hamulce i e, będzie można e, dopiero tutaj go odpalić. Postoi sobie chwilę, popyrka, żeby nabić, żeby zrobić test hamulców. I później jedziemy, moi drodzy, po nawóz. Dzisiaj przyjeżdża R S M, to tam widzicie takie same koszyki. Piesiu, spokojnie. Jeszcze mu trzeba puszkę dać. No, ja dopiero z domu wyszedłem. Tu możecie zobaczyć, stoją dwa big bagi, więc mamy około tony już na dzień dobry. Do tego masa dwóch przyczep to jest e, no dwa razy po tonę sześćset, tonę siedemset niecałą chyba. Czyli mamy około e, trzy dwieście przyczepy plus tutaj tona, czyli już mamy cztery tony. A jedzie oczywiście trzydziestka. Jedziemy po pięć koszyków po półtorej tony. Jeszcze tam jakiś nawóz, sypki. Więc łącznie prawie dycha będzie tutaj na haku, bo jednak pięć razy półtora to jest w sumie siedem i pół tony. To już mamy cztery. Łe, ponad dziesięć będzie, kurde. I musimy tym trzydziestką dojechać, znaczy musimy, nie musimy, ale zobaczcie, lenistwo jest silniejsze niż chęci. sześćdziesiątka z pługiem stoi, trzydziestka stoi wolna. Logiczne, że pojadę trzydziestką. Daleko nie mamy, raptem niecałe dwa kilometry, więc ile? dziesięć minut drogi. Z powrotem może trochę to trwać dłużej, bo nie wiem, czy szóstką wrócimy, ale zobaczycie wszystko. GoPro jest dzisiaj na magnesie, więc będzie się działo.
A few moments later. One eternity later. Two hours later. A few inches later.
Miał co ciągnąć, oj miał. Uff, zobaczcie teraz. No piątym biegiem dojechaliśmy. Tu zobaczcie. Woda przy czerwonej. A ten olej to wam powiem, że nie wiem, czy tu się coś rozłącza, czy coś. Albo się jeszcze nie nagrzał, albo... E, albo po prostu jest taki chłodny. Sprężareczka jest, tutaj wszystko śmigało. Zaraz wam powiem. Rękawiczkę zdejmę. Nie, powiem wam. Olej będzie miał te pięćdziesiąt stopni. Tu nawet można na korpusie złapać. Olej ani trochę się nie nagrzał. Za krótko jechał, żeby mieć problem, natomiast chłodnica wody, no tutaj wiadomo, ciepło do góry, w wodę poszło, więc wodę ma gorącą. Niech se chwilę odsapnie, ale gdy chodzi o olej, to jest ok. Olej był najważniejszy. No można było odpiąć ten pług od sześćdziesiątki, ale widzicie, taki kawał drogi to mi się nawet nie chciało. Nie pamiętam, czy to na trzysta, czy to na pięćset, ale ciężkie są te koszyki. Także zobaczcie, tutaj jaka masa, tam jaka masa, a mimo wszystko trzydziestka przyjechała. Także ja się cieszę. Piątym biegiem daleko nie jechaliśmy, z górki nie, nie ma ani pod górkę. Ładna, prosta droga, płaska, więc przyjechał. Najważniejsze. Na pole raczej pojedynczo będzie to woził, albo będzie woziła sześćdziesiątka, to się jeszcze okaże. Ale na razie dziękuję Państwu za uwagę. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć.